Firma Baumalog jest spółką inżynierską zajmującą się konstrukcją, produkcją oraz instalacją automatycznych systemów magazynowych używanych w szczególności do składowania blach, profili, rur i prętów.
Jesteśmy na targach Warsaw Industry Week w Nadarzynie. Podczas targów prezentujemy stację automatyczną do transportu blach, stację automatyczną do transportu profili oraz regał automatyczny modula. Prezentowany regał wyposażony jest w system elementów wspomagających pobieranie, takich jak czytnik kodów kreskowych, listwa alfanumeryczna oraz wskaźnik laserowy, a także w system WMS pozwalający na łatwą integrację z systemem ERP klienta. Prezentowane stacje automatyczne są nieodłączną częścią produkowanych przez nas regałów automatycznych typu Monotower, Twin Tower oraz układnice. Dzięki nim jesteśmy w łatwy sposób w stanie zintegrować regały z istniejącymi maszynami.
Jako firma doradzamy też klientom, jakie rozwiązania najlepiej zastosować, tak by rozwiązać problemy, z którymi borykają się na co dzień. Stąd też wszystkie osoby obecne tutaj na targach odpowiadają na pytania, podpowiadają, co wybrać, dlaczego i jakie problemy mogą dzięki temu zostać rozwiązane. Konstruujemy rozwiązania dedykowane specjalnym potrzebom klientów. Nasze automatyczne regały magazynowe wraz z systemami załadunku idealnie wpisują się w tematykę tych targów.
Rozwój nowoczesnej intralogistyki, bo takiego słowa możemy w tym przypadku użyć, wymaga stosowania systemów zautomatyzowanych. W obecnej dobie w zakresie wysokiej konkurencyjności panującej na rynku niezbędne jest stosowanie automatycznych systemów składowania i my jesteśmy jedną z firm, która jest w stanie dostarczyć tego typu systemy, które zawierają po pierwsze system składowania, system transportowy oraz, co bardzo ważne, oprogramowanie umożliwiające zarządzanie magazynem. Zastosowanie naszych systemów umożliwia oszczędność powierzchni, oszczędność czasu oraz wielokrotne podniesienie efektywności.